And then Smithfield wanted to come in and take over hog production in Poland.
A potem firma Smithfield Food chciała wejść i przejąć produkcję wieprzowiny w Polsce.
So it
Smithfield przekupił, zaoferował łapówkę urzędnikowi państwowemu o nazwisku Andrzej Lepper, który następnie ich wydał.
offered a bribe to a state official called Andre Lepper, who then turned them in.
Powiedział mi, że drugi człowiek dowodzący Smithfield Food zaoferował mu 1 milion dolarów łapówki.
And he told me that the second guy in command of Smithfield offered him $1 million bribe. And the bribe was to pass legislation, which they did end up passing, although Lepper refused to do it.
Łapówka miała polegać na uchwaleniu przepisów, które ostatecznie przyjęto, choć Lepper odmówił ich przyjęcia. Były to jednak przepisy, które zabraniały prowadzenia działalności.
But it was legislation that said you could not operate.
Smithfield Food wszedł i kupił stare sowieckie rzeźnie, które były ogromne.
Smithfield had come in and bought the old Soviet slaughterhouses, which were huge. They were like a state-owned operation, and then it was modernizing them.
Były to państwowe zakłady, które następnie zmodernizowano.
But it passed a law simultaneously that it sponsored a law, which was then passed, that said that you could not operate a slaughterhouse in Poland unless you had laser automated faucets in your bathrooms.
Równocześnie jednak firma Smithfield sponsorowała ustawę, która mówiła, że nie można prowadzić rzeźni w Polsce, jeśli w łazienkach nie ma laserowo sterowanych kranów. Są to baterie, które można zobaczyć, gdy idzie się do łazienki na lotnisku i nie trzeba niczego dotykać. Można po prostu pomachać ręką pod kranem.
And those are the kind of faucets you see, if you go into an airport bathroom and you don't have to touch anything, you can just wave your hand under the faucet.
Yeah. Right. Right.
Well, of course, none of these local abattoirs could afford that.
Oczywiście żadna z tych lokalnych ubojni nie mogłaby sobie na to pozwolić.
Right.
Za jednym zamachem Smithfield wyeliminował z rynku wszystkich swoich konkurentów, wymagając technologii,
Oh, one fell swoop, Smithfield put every one of his competitors out of business
Yes.
której żaden z nich nie potrzebował i na którą nie było stać nikogo poza Smithfieldem.
by requiring a piece of technology that none of them needed and nobody could afford except for Smithfield.
Yes.
Oh, it was a purposeful, and then of course Smithfield was purchased by the Chinese.
Wiesz, to było celowe, a potem oczywiście Smithfield został kupiony przez Chińczyków. Teraz jest chińską firmą i posiada, nie wiem, 30%, 40% produkcji wieprzowiny w naszym kraju.
It's now a Chinese company. It owns, I don't know, 30%, 40% of the hog production in our country.
To naprawdę model kolonialny.
And it's really, we're in a colonial model.
Right. Yes.
Tak.
USDA now works for China.
USDA pracuje teraz dla Chin.
Yes. Yes.
Keeping little farmers out of business and this colonial model and streamlining and commoditizing our natural resources, our farmland and everything else.
Utrzymywanie małych rolników poza biznesem i jest to model kolonialny, a wydobycie pasów i utowarowienie naszych zasobów naturalnych, naszej ziemi uprawnej i wszystkiego innego jest naprawdę niepokojące.
It's really it's distressing.
Czytała Trinity.